Alo, alo, witam was serdecznie, Żabuś z tej strony, możecie mnie znać z innego kanału. Ten skin macie do wygrania, łapka, komentarzyk, subik na kanale, do końca oglądać dobijajcie elegancko watch timing, lecimy sobie z temacikiem Glock Moda dzisiaj do wygrania. My jesteśmy na C S G O Skinsie, kod promocyjny, tutaj kod promocyjny Żabuś, uwaga, kod promocyjny Żabuś, dziesięć procent bonusu do ładowania. dwa dziesięć na start, punkty eventowe, w ogóle tam muszę sobie maila tutaj uzupełnić, ja sobie maila uzupełnię i macie konkursik, tutaj będą też dodatkowe konkursiki na U S P D Traitora, każda wpłata dziesięć złotych bierze udział. Ogólnie to tutaj osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt osób na stronie, będziemy sobie troszeczkę mniej więcej, podobnie pewnie, ale inaczej też prowadzić te odcinki. Dzisiaj sobie lecimy od pięćdziesięciu złotych do kostki, y, ale będziemy się starali to tak z kalkulatorem w takim klasycznym, standardowym troszeczkę stylu bardziej robić typowym. Y, Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Czyli mamy pięćdziesiąt złotych, mamy tutaj pięćdziesiąt złotych na kalkulatorze obliczone, będę to sobie też zapisywał, y, a może w przyszłości w ogóle będę robił po prostu, że będę pięćdziesiąt złotych od siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, żeby to wszystko takie było dla was lepsze i przejrzyste. Mamy oczywiście evencik, także co, lecimy sobie pięćdziesiąt złotych. Myślę, że na początek to my sobie Gunslinger Case'a otworzymy jednego. Zobaczymy, co nam z tego Gunslinger Case'a wypadnie. Mamy trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt w tym momencie, licząc skinka, który nam wypada. Mamy niestety trzy piętnaście, zostaje nam czterdzieści dwa sześćdziesiąt pięć. Wszystko jest na kalkulatorze w pamięci, musicie mu wierzyć na słowo, ale kto tam z matematyki mniej więcej w miarę jako tako y, jest ogarnięty, to będzie wiedział, że jest jak jest. Dobra, wariaciki. Myślę, że możemy sobie tak ze trzy low case'iki tutaj otworzyć. Mamy trzy siedemdziesiąt osiem, także ja sobie tą kwotkę od razu tutaj odejmę od mojego głównego balansiku, który mam właśnie na kalkulatorze. Muszę sobie chyba wyciszyć te dźwięki i co? No dajcie znak, jak wam dzionek mija. Piękna pogódka, jest zajebiście. No i tutaj już jesteśmy na lekki plusik, bo jak sobie to sprzedamy, mamy plus cztery czterdzieści pięć. No to w tym momencie mamy czterdzieści trzy złote i trzydzieści dwa grosze. Ja bym to zrobił tak, trzydzieści dwa grosze. Czy my jesteśmy w stanie sześćdziesiąt dwa, trzydzieści dwa, tak patrzę, czy my jesteśmy, no nie jesteśmy do końca, ale chciałbym tą końcóweczkę sobie troszeczkę zbić. Yy, tak na przykład coś takiego, coś takiego dziewięćdziesiąt dwa, dobra, dziesięć dziewięćdziesiąt dwa, zrobimy sobie batelkę za dziesięć dziewięćdziesiąt dwa, w razie czego zostaje nam trzydzieści dwa czterdzieści i rozgrywamy to sobie na czterech. Właśnie na tej zasadzie będą odcinki tutaj na tym kanale, także kod Żabuś. Oczywiście do kanału głównego macie również w opisie, więcej konkursów dla Was, więcej skinów dla Was, będzie jak, y, będzie wariaciki, wiecie też jak jest, czy podacie również na kanał główny. Dara Lew, elegancką serią na awatarku, jest to w ogóle legendarne moje konto Steam, powiem wam ciekawostkę, Pyksik tutaj do nas dołączył jakiś y, czas temu. Ja w ogóle na tym kanale miałem już troszeczkę inne rzeczy, ale to też nie poszło po mojej myśli, bo tutaj myślałem, że rynek ten jakby tutaj skinowy, bardziej nie skinowy, tylko sorry, kryptowalutowy, te krypto na telefon, te różne airdropy i tak dalej, po notcoinie, który naprawdę dał fajnie zarobić, że się bardziej wszystko rozwinie, że będzie dużo możliwości, że będę nagrywał tego typu filmiki, okazje i tak dalej. Ten rynek się bardzo szybko zawinął, jakby po notcoinie nie było już nic tak naprawdę fajnego, wartościowego, godnego uwagi, dlatego lecimy sobie tutaj również z C S-ikiem, również z kontencikiem, więcej kontentu dla was, więcej tutaj materiałów, czy takie będą opowieści jak na głównym, nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Niestety pierwszą batelkę sobie przegrywamy tutaj, zostaje nam trzydzieści dwa czterdzieści na ten moment, mamy taką kwotę trzydzieści dwa czterdzieści, jak ktoś nie wierzy, a nie, nie mam podpiętego tego kalkulatora, akurat to wam tego nie pokażę. Dobra, mam te trzydzieści dwa czterdzieści, myślę, żebyśmy sobie tutaj mogli tak patrzeć, co my tu możemy zrobić, trzydzieści dwa czterdzieści. Ja bym sobie tego Steam Case'ika otworzył, minus szesnaście osiemdziesiąt, troszeczkę nam już tej kwoty mniej zostanie, to jest bardzo trudne zadanie. Mamy Fuel Roda, Fuel Rod kosztuje cztery siedemdziesiąt, dajmy sobie te cztery siedemdziesiąt, w tym momencie nam zostaje dwadzieścia trzydzieści, kurde blaszka, nie wiem, jak to rozegrać, nie wiem, jak to rozegrać, dwadzieścia trzydzieści nam zostało. Myślę, że tak, Outlaw Case'a spróbujemy sobie otworzyć pojedynczego, zobaczymy, co nam tu wyniknie, w razie czego zostaje nam szesnaście dziesięć. Mishif M P siedem nam wypada za trzy siedemdziesiąt, czyli jesteśmy praktycznie na zero. Sprzedajemy to sobie, dziewiętnaście osiemdziesiąt nam zostało. Widzicie, to jest takie łatwe zadanie, kurde blaszka, jak się tutaj gra tak, jak się powinno grać, taki typowy. Daily Case oczywiście warto sobie otwierać. Trzy indirect case'iory sobie zrobimy, odejmujemy sobie kwotkę. trzynaście pięćdziesiąt nam zaledwie już zostaje z tych pięćdziesięciu, które mieliśmy na początek do rozegrania. Mamy Glocka, Burner, Bunsen Burnera, mamy Space Cata, M P P Bizona i mamy siedem zero jeden, czyli jesteśmy na minimalny teraz plusik, ale mamy dwadzieścia pięćdziesiąt jeden, kurde blaszka, i tak patrzę. Mam to dwadzieścia pięćdziesiąt jeden, powiem wam, kurde bela, że ja bym tutaj Toolbox Case'a spróbował sobie otworzyć za te osiem czterdzieści. Otwieramy, zobaczymy, zostaje nam dwanaście jedenaście. Stary, jak w dobrym stanie, to odrobimy się i będziemy na plusik, myślę. pięć dziewięćdziesiąt dwa, nie jesteśmy na plusik, osiemnaście zero trzy. Dobra, no powiem wam, że tutaj już nam nic zbytnio nie pozostało. Mamy osiemnaście zero trzy. Tutaj będziemy się starali na tym, żeby ta kwota była naprawdę dopięta co do joty, co do grosza. Mamy, tak jak mówiłem, osiemnaście trzynaście, osiemnaście czterdzieści osiem, tak być nie może. Myślę, że możemy sobie tutaj osiemnaście dwadzieścia siedem też nie, bo mówię, tu będzie wszystko co do joty. osiemnaście zero sześć, już troszeczkę lepiej, ale nadal to nie jest to, bo ma być idealnie. Ujmijmy sobie tutaj, tak patrzę, Chocolate Case nie, ale C cztery Case'ik, dobra, bez czterdziestu groszy, ok, zostaje nam w razie czego, tutaj to sobie tak i tak zapiszę, bo tak jakby tutaj się naprawdę skupiamy, trzydzieści dziewięć groszy. Taką batelkę na czterech w trybie zwykłym rozegramy i spróbujemy, zobaczymy, dołącza do nas Atenusia i mamy dwa jeszcze wolne slociki, więc tutaj sobie dodajemy bota Rosso, tutaj sobie dodajemy bota Alexa i lecimy z koksem. Powiem wam, że będzie tutaj bardzo ciekawie na tym kanale z tymi odcinkami, bo tutaj mówię, większe skupienie, ten na tym głównym kanale takie te materiały luźniejsze, wiadomo, wiecie, jak to jest, jak to wygląda. This is how it look like. I dobra.
I co? I mamy tutaj Scrolla pięć siedem i mamy tutaj Cyrusa na początku. No jest spoko, jest spoko, jest szansa powalczyć, na pewno jest szansa powalczyć. Są emocje w chuj, powiem, że to się jakoś emocjonuje mocno tym. Liczę, że nam się uda wygrać, zobaczymy. Atenusia lekko na prowadzenie, ale kurwa gorąco jest, powiem wam, no nie, już ostatnio mówiłem, że jest zimno, teraz jest znowu gorąco. Zdecyduj ty się, pogodo, w którym ty kierunku w końcu idziesz, bo tak to nie może być. Gloczek Łasica, Weasel tak zwany. Gdzie mam jednorazówki? A, w kieszeni mam jednorazówki. Szukałem jednorazówek, mam w kieszeni. Dobra, dziesięć trzydzieści siedem, jest przewaga dość mocna, ale jeszcze jesteśmy w stanie dogonić. To mamy trzydzieści dziewięć groszy tutaj w razie czego, więc tak naprawdę w przypadku przegranej nie możemy zbytnio zrobić już nic. Dwa gloki łasice, gdybyśmy my tutaj dali underdoga, byłoby naprawdę ciekawie do końca, ale czy zobaczymy? dziesięć złotych, jeden dwadzieścia sześć, skrzynka C cztery Case'ik, emeczka tania, szkoda, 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 w ogóle remis tutaj mieli panowie, także co to było na tyle. Dzięki mordy za film, trzymajcie się, do następnego, elówka.